Siemanko, z tej strony F E O i witam w moim trzecim odcinku serii Sky wars Trollcraft. Przeczytałem i znalazłem moją playlistę, nazywa się jednak Sky wars Trollcraft. Ale chyba to zmieni na Sky wars na Trollcraft. Ale dobra, mm, witam was i chcę wam tylko coś na początek pokazać. Czekajcie. Że... Ach, F jeden. Że są dwa sposoby wejścia na Skywarsy, bo ja tam zawsze wchodziłem na portale, ale tylko gdy nagrywałem, żeby to ładnie wyglądało. Ale tak to wam tylko pokażę, że tutaj też można. Skywarsy wybieramy i tutaj możemy sobie wybrać. I my dzisiaj idziemy na ostatni serwer Sky wars z mapami naszych graczy. Więc tak, jesteśmy tutaj i widzę wreszcie mojego skina. Ale dobra, idziemy. Koleś mi, ma mi macha albo mnie uderza. Dobra, idziemy. Bierzemy górnika. Teraz już wiem, że jest górnik. Ale tutaj nie byłem na tej arence. <laughs> Nigdy. I tutaj też nigdy nie byłem, więc wiecie. Wykonany przez... Aha, dobra, nieważne. Trzeba grać, a nie czytać. Ej. No. Wow, jaki skin! Co za skin! Dobra, <laughs> druga próba. Bierzemy górnika. Tym razem tak szybko nie zginę. Chyba. Okej. Yy, idziemy na dół. I jest skrzynka. Nie no, tylko tyle. Ej, a da się z tego zrobić na przykład coś, cokolwiek? Aha, dobra, da się, dobra. Ja myślałem, że... Nie wiem, czy można z tego zrobić piasek. Dobra, to sobie wezmę to. Z tego też można budować. To jest właśnie dobre.
Ze skrzyni też można budować. <laughs> Żeby nie było. Czekaj. O, dobra. Myślałem, że już mam laga tak na, na długo. Um. Dobrze, ale chyba sobie jeszcze... Czekaj, piasku raczej lepiej nie zbierać. Um, bo to się tylko zapadnie. I to już chyba nie jest fajne. Niech mi teraz tylko nie laguje. Od kiedy tylko założyłem konto F E O, to mi zaczyna lagować. No, to mnie tak irytuje. Może to znak, że nie powinienem mieć tylko, znaczy, że powinienem grać na iPhone, a nie na F E O. Albo nagrywać na, na, na iPhone, bo gram na iPhone'ie. I jeszcze tylko... Kurde, nie lagujcie mi tutaj. Dobra, nie, nie weźmiemy tego. Więc tak. Ym, mamy to. Łopata mi się nie przyda. Wody też nie. I dobra. Ender perełki nawet. Ktoś tutaj wybuchnął, widzę. A ja jestem tak po skosie się znajduję dziwnie. Dobra, dojdziemy. Nie laguj mi tutaj! Kurde. Jeżeli nie spadnę, to będzie git. Zamknę oczy. Lepiej otworzę, bo jeżeli dojdę do wyspy, to tam spadnę raczej. Czym mam się bić? E, kilofem? On już... Kurde, nie laguj mi tutaj. Bijemy się kilofem, kurde. Walka dnia! Ty! Ej, what? Ma diamentowy. Jaki mam do niego tutaj? Kurde.
Czy to się nam uda? Jeszcze cię tutaj zaatakuję. I tak pewnie zginę, bo on ma diaksowy, ale zawsze lepiej spróbować. Ty! Kurde! Jeden dalej bym potrzebował. A tu jest ten dziwny skin. Dobra, jeszcze raz. Chcę chociaż raz dzisiaj... Czekaj, czy tam jest jeszcze jakaś inna ranga? Potem zobaczę. Dobra, mm, ja powiem tak, że ja i Minecraft Lewix, to jest taki mój kolega. Co, po co ja biorę te żelazo? My tutaj koksiliśmy, bo my zawsze jesteśmy teamem i tak dalej. Ej, zrobię sobie coś żelaznego, wiecie? Przyda się. Albo mam ja nie robić. Ale wiecie co zrobię? Zrobię to, bo... Bo... Oj, oj, oj. Będzie zabawa. Będzie się działo. Mam tutaj piecyk, więc sobie tutaj weźmiemy troszeczkę żelaza. Żelaza, żelaza. Mojego żelazka. Gdzie tu jeszcze jest żelazo, żelazo, żelazo? Okej. I przepalamy. Gdzie to jest? Ja, ja nie mogę. I po co ja to kopię? Dobra. Ja nikt się do mnie nie buduje? Nie, dobra. Wezmę to tylko <clears throat> i się tam typamy. A jestem tylko ja, jakiś koleś. E, to nie, to czekaj. Kurde, ender perełka, szybko. Czekaj, czy tam dojdę? No jak to? Jest, wygrałem, wygrałem to. Jest. Uhu. I co? Mamy naszą wygraną. Jak długo nagrywam? <laughs> Nie mam pojęcia. <clears throat> Ale to będzie tyle na ten odcinek i... I będę oczywiście nagrywał jeszcze więcej. Jak coś, oczywiście. Założymy to sobie tak na koniec. Więc widzimy się w kolejnych odcinkach. Będę też nagrywał frakcje albo coś takiego. Survival. Może będzie Minecraft na modach. Prawie tam wpadłem. Ale dobra.
Jak coś, to czekajcie na następny odcinek i nara.